Pyramus i Tysbe. Dawno temu w Babilonie znajdowały się dwa sąsiednie domy. W jednym z domów mieszkał młody chłopak Pyramus, a w drugim młoda dziewczyna Tysbe. I chociaż mieszkali obok siebie, ich rodziny były zaprzysiężonymi rywalami.
Tysbe, czas już wracać.
Jednak wbrew woli rodziców, Tysbe i Pyramus w końcu zostali przyjaciółmi. Z biegiem lat ich przyjaźń pogłębiała się. Korzystali z każdej okazji, by spędzać ze sobą czas. Hej, zwolnij!
No co, dziadku, nie nadążasz? Pyramus? Pyramus!
Mam cię!
A!
A, przepraszam, ja tylko...
Nie, serio! To byłam ja.
Co? Nie, nie! To było... <laughs>
Muszę już wracać do domu.
Tak, ja też. Mogę cię kawałek odprowadzić, jeśli chcesz.
A jak nas ktoś zobaczy?
Nie, masz rację. Pójdę tą drogą. Jutro nad rzeką?
Tia!
Tysbe! A, na razie. Głupi! Jak mogłem pozwolić przepuścić taką chwilę, nie mówiąc jej? Jaki ze mnie głupek!
Jestem taka głupia. Stał tam, obejmując mnie ramionami. Tak ciepło. A ja tylko na niego spojrzałam i powiedziałam:
Nic. Nic poza na razie.
pa! Chciałabym, żebyśmy nigdy więcej nie powiedzieli do siebie tego samotnego słowa o Pyramusie.
Och, Thisbe. Chciałbym móc cofnąć tę chwilę i podążać za głosem swojego serca. Powinienem do ciebie pobiec.
Powinnam do ciebie pobiec. Pozwolić ci jeszcze raz trzymać w swoich ramionach.
I nigdy więcej już się nie rozdzielać.
Jutro wyznam mu swoje uczucia.
Jutro spojrzę na nią i raz na zawsze powiem, co skrywa me serce.
Jutro.
Jutro. Następnego dnia Thisbe siedziała nad rzeką, czekając na przybycie Pyramusa zgodnie z ich codzienną rutyną, ćwicząc to, co chciała powiedzieć.
Widzisz, Pyramusie, jest coś, co muszę... Nie, nie, nie. Jest coś, co chciałam ci powiedzieć od bardzo dawna, Pyramusie.
A co takiego?
A! Pyramusie!
Thisbe!
Pyramus, pomóż mi!
Thisbe! O nie!
Pyramus! Pyramusie, ja...
Thisbe, jestem taki wdzięczny, że tu jesteś.
Kocham cię, Pyramusie.
I ja ciebie, Thisbe. Ośmieleni wyznaniami wzajemnej miłości, Pyramus i Thisbe maszerowali przez rynek. Przynajmniej dzisiaj Pyramus i Thisbe mogli wreszcie publicznie pokazać swoje uczucia, nie dbając o to, kto ich widział, czy ich akceptował, czy też nie. Tego dnia świat był pełen cudów i odkryć. Jakby wszystko znów zaczęło się od nowa. A zwykła przyjemność z towarzystwa ukochanej osoby zastąpiła lata zakazanych spojrzeń. Gdy dzień ustąpił zmierzchowi, Pyramus i Thisbe wrócili do domu zdeterminowani, by udowodnić ich miłość swoim rodzicom. Co ty sobie myślisz, zadając się z tym chłopakiem, młoda damo? Panie, proszę nie złość się na swoją córkę. Nie będziesz mi mówił, na kogo mam się złościć, ty mały. Ty mały co? Ty trzymaj tego swojego zdegenerowanego syna z dala od mojej córki. Thisbe, do domu!
Ale tato!
Panie, my się kochamy. Nie, nie pozwolę na to. Ani ja. Ojcze, proszę. Nie, Pyramusie, to nie podlega dyskusji. Do domu. Ty też, młoda damo. I nie będzie już rozmów o miłości, ani o niczym innym. Dokładnie. Nie pozwolę, aby nasze nazwisko zostało splugawione przez połączenie z ich nazwiskiem. Jak śmiesz! Następnego ranka Pyramus czekał na zewnątrz, by porozmawiać z Thisbe, ale było jasne, że jej rodzice nie wypuszczą jej ponownie. Próbował na rynku, A nawet w ich sekretnym miejscu w lesie, ale nigdzie jej nie było. Mijały dni, a Pyramus coraz bardziej desperacko chciał ją zobaczyć, jednakże bezskutecznie. W końcu po prostu się poddał. Nawet ptaki protestują, że przyszedłem. Tutaj mogą mnie pogrzebać. Biedną duszę ze złamanym sercem.
Taki tyci melodramat, nie sądzisz?
Thisbe?
Tutaj jestem!
Gdzie?
Ściana oddziela nasze ogrody. Chodź! <laughs> Nie górą, tylko przed tobą. Tu gdzie dziura.
Thisbe!
Cii. Rodzice nie mogą się o tym dowiedzieć.
Ależ tęskniłem.
A ja za tobą. Rodzice zamknęli mnie tutaj, mając nadzieję, że zapomnisz o mnie.
Co? Dlaczego?
Boją się, że moglibyśmy razem uciec.
Ale dlaczego mieliby?
Pyramus?
Otóż to.
Jakie to?
Moglibyśmy razem uciec, zbiec. Jeśli się pobierzemy, rodzice będą musieli nas zaakceptować.
Mówisz poważnie?
Pomyśl przez chwilę. Jeśli będziemy małżeństwem, zostanę zięciem twego ojca, a ty synową mojego ojca.
Wtedy nie mogliby nam zakazać spotykania się, bo jesteśmy rodziną.
Bo jesteśmy rodziną. Dokładnie. Thisbe, ukochana.
Tak, Pyramusie?
Byłbym zaszczycony, mogąc dzielić życie i podążać za tobą i tylko za tobą. Thisbe, czy wyjdziesz za mnie?
Tak!
<laughs> Thisbe!
Ciii. Muszę już iść.
Spotkajmy się tu, jutro wieczorem, gdy rodzice już zasną.
Przyjdę. 1000 lat upłynie do tego czasu.
A kolejny 1000 mógłbym na ciebie czekać. Thisbe?
Idę, tato! Adie, mój mężu.
Adie, moja żono. Następnego dnia Pyramus spędził cały dzień podskakując i z uśmiechem na twarzy. Wiedział bowiem to, czego nie wiedzieli inni, że on i jego luba będą razem na zawsze, począwszy od tej nocy. Tego wieczoru Pyramus wymknął się pod mur ogrodu i czekał na przybycie Thisbe.
Thisbe! Jesteś tam? Thisbe!
Wybacz mi spóźnienie.
Gotowa?
Tak! Nie mogę uwierzyć, że to zrobimy. To jak jakiś sen.
Z którego nie będziemy musieli się obudzić. Dobrze. Spotkamy się pod drzewem morwy nad rzeką.
Spotykamy? A nie idziemy tam razem?
Tak będzie bezpieczniej. Idź pierwsza, a ja ruszę potem i się zaraz zobaczymy.
Okej, jeśli jesteś pewien.
Jestem pewien.
Ufam ci.
Ufasz komu?
Nikomu, tato!
Naprawdę myślisz, że uwierzę, że stoisz tu i rozmawiasz ze sobą w środku nocy?
To była moja wieczorna modlitwa, tato. Jeśli ci przeszkadza, mogę przestać.
Nie, nie, w porządku. Nie chciałbym ponosić ciężaru gniewu Boga.
Dobranoc, tatku.
Było blisko. Powinnaś już iść. Masz, weź to. Dzięki temu nikt cię nie rozpozna.
Dobry pomysł. Dobra, jestem gotowa.
Do zobaczenia pod morwą.
Nie zwlekaj za długo.
Nie będę. A, Thisbe? Kocham cię.
Ja cię kocham.
Thisbe biegła ulicami miasta, starając się uniknąć bycia rozpoznaną. Niedługo później Thisbe dotarła do miejsca spotkania.
O, Pyramusie, kochany, pospiesz się, proszę. Pyramus?
Nagle z cienia wyłoniła się duża lwica. Z jej pyska zwisał martwy królik. Zakotwiczyła wzrok w Thisbe. Thisbe biegła przez las, aż natknęła się na jaskinię. Nie mając dokąd uciec, wbiegła i ukryła się między dużymi skałami.
Pyramusie, gdzie jesteś?
Ale lwica nie była zainteresowana Thisbe. Właśnie skończyła posiłek. Zamiast tego chciała się pobawić. Przynajmniej do przybycia Pyramusa, spóźnionego na spotkanie z Thisbe. Przepraszam za spóźnienie, kochana, ale natknąłem się na... Thisbe? Przecież nie mogłem być pierwszy. Gdzie ona jest? Thisbe! Gdzie jesteś? Lwica?
Thisbe! Wciąż ciepła. Pyramus zaczął układać w głowie elementy układanki, takiej, która wyglądała coraz bardziej i bardziej przerażająco.
Pyramus? To ty, kochanie?
O nie! Moje spóźnienie kosztowało moją Thisbe życie. To moja wina, że spotkał cię tu koniec, kochanie. Co za głupiec ze mnie! Ach. Och, jakże żałuję, że nie zrobiłem o wiele więcej niż to. Przynajmniej, żeby w objęciach śmierci zobaczyć jeszcze raz moją Thisbe. Cóż dobrego uczyniłeś tej nocy, gdy leżałeś we śnie, podczas gdy ukochana umierała. Jeszcze po ciebie przyjdę, moja ukochana, moja Thisbe.
Odeszła. Teraz do ukochanego.
Thisbe biegła przez las po śladach lwicy, by odnaleźć drogę z powrotem do drzewa morwowego. Gdy się zbliżyła, przyspieszyła, a jej kroki były pewne i lekkie.
Pyramus? Gdzie jesteś, ukochany? Pyramus! Zimny. Jest taki zimny. Ach, co tu się stało? Dlaczego to zrobiłeś? Myślałeś, że zabiła mnie ta lwica. Zamiast stawić czoło życiu beze mnie, chciałeś do mnie dołączyć? Ale ja tu jestem, Pyramusie. Proszę cię, wróć tu do mnie! Proszę cię, wróć do mnie. Proszę. Jeśli nie możesz do mnie wrócić, to ja pójdę za tobą. Nadchodzę, kochanie. Wkrótce będę.
I tak oto nieszczęśliwi kochankowie obok siebie przekroczyli ostatnią granicę wspólnego życia. Kiedy tak leżeli, ich krew mieszała się z ziemią, odżywiając korzenie drzewa morwy, którego owoc, niegdyś ciemny i gorzki, teraz zmienił się w czerwony i soczyście słodki, podtrzymywany nektarem prawdziwej miłości. Do dziś drzewo morwy przypomina o historii Pyramusa i Tysbe, o tym, że największe ofiary ponoszone za życia są w imieniu czystej miłości.